Hej, a ja, KrytykNieHejter, a to nie jest ani recenzja, ani gameplay. Jest to film z nowej jakby takiej serii, bardziej w sumie informacyjnej, po prostu pierwszy odcinek informacyjny. Będzie co jakiś czas się coś takiego pokazywać, żeby was poinformować, co się będzie działo na kanale, czy, kiedy będzie jakaś dłuższa przerwa i tak dalej. No i właśnie dzisiaj powiem wam, dlaczego będzie dłuższa przerwa przez co najmniej 2 tygodnie, mniej więcej. Nie będą się pokazywać filmy, ponieważ wyjeżdżam. I to tylko dlatego. Więc nie martwcie się, ja dalej będę żyć, tylko po prostu nie będę w stanie wrzucać filmów. Druga rzecz. Zastanawiałem się też nad nową serią taką. I nie ma to być ani recenzja, ani gameplay, ani analiza, tylko porównywanie. Szykuję bowiem film porównujący tą samą grę wypuszczoną na dwa porty, czyli port mobilny oraz port na peceta. Jeżeli są tutaj osoby śledzące poczynania pewnej firmy, od której o grze już opowiadałem jednej, to pewnie zorientujecie się, o jaką grę mi chodzi. Tylko właśnie, czy uważacie, że to jest coś dobrego? Porównywanie właśnie gier międzyplatformowych. Jeżeli tak, no to dajcie znać w komentarzu. I ostatnia rzecz. Wyjątkowo chciałbym zacząć się jakby bardziej rozwijać i na poważnie myślę nad stuprocentowym rozpoczęciem jakby mojej przygody z YouTube'em. Dlatego prosiłbym o udostępnienie moich poprzednich filmów, nie tego informacyjnego, ale poprzednich recenzji, gameplayów, na przykład na Facebooku albo na Messengerze, komukolwiek, na jakiejś grupce, bo chcę po prostu poszerzać swoje horyzonty, chcę po prostu iść dalej naprzód. Chciałbym już zacząć coś znaczyć, bo na poważnie już myślę o tym YouTubie. Jak mówiłem w poprzednim filmie, zakupiłem nowy mikrofon, już jest u mnie w drodze. Znaczy nie jest u mnie, jest w drodze, więc od następnego filmu po moim powrocie już powinna być lepsza jakość dźwięku. Tak samo jeżeli już będę miał trochę więcej subskrypcji, to zamierzam też zacząć tworzyć blogi, w których pokazuję swoją twarz i tak dalej. Chcę po prostu rozszerzyć swoje horyzonty. Za wszelką pomoc Bóg zapłać, dobry człowieku. No po prostu dzięki. I w sumie to by było na tyle. Taki krótki film informacyjny. No i jeszcze taka dodatkowa informacja na sam koniec. Filmy informacyjne będą zawsze oznaczone tą samą miniaturką.
Czyli po prostu czarna miniaturka z białym napisem informacje i prawdopodobnie z podtytułem, czyli pod tym dużym napisem jest data publikacji informacji, żeby Wam się nic nie pogubiło. No i będzie też data zawarta w tytule. Tak więc to tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Jeżeli jest ktoś tutaj nowy, to zajrzyj na moje poprzednie produkcje. Zapraszam do subskrypcji kanału, strzelenia łapeczki w górę pod filmem informacyjnym. <laughs> Ogranicz się tylko do subskrypcji i do udostępnienia moich poprzednich filmów. To tyle, dzięki wielkie za uwagę i życzę Wam również miłych wakacji, jeżeli jesteście gdzieś na wyjeździe, albo tak jak ja gdzieś wyjeżdżacie. Do następnego.